Stwierdziłem, że od dzisiaj na streamie nie robię sobie zdjęć. A tu chcesz się założyć, że dzisiaj nie zrobię żadnego zdjęcia? sto złotych wykładam w tym momencie.
Szpaku dzisiaj nad Wisłą, obczaj iks de de de.
No właśnie wiem, tam idziemy właśnie. A ja p***le! Papa, bana mam. K***a, dostałem bana na dzień. Pierwszy raz się nabrałem. Kur, kur. Czemu mam tu szczoteczkę do z... A, wczoraj wkładałem sobie w dupę, no tak. Tylko, że jej nie wyczyści... No dobra, trudno. Ocenka mojego outfitu. zero, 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 dziewięć. Dobra, no to średnia jakoś osiem. Siema. Piwo dla mnie?
Tak, Twoje ulubione.
Co ty gadasz? Serio?
No, a co masz wyzwanie, że nie możesz robić zdjęć?
Nie mogę sobie robić zdjęć. Na razie założyłem się o ten, o tysiaka. Dzięki za gifcika, na razie. Ale piękna. No, mój ulubiony typ kobiety. C misja schodki, warszawskie piękne lato. Ale piękna buba, dajcie G. Ja wiem właśnie, Dajan, ja od razu wiedziałem, że... Dzień dobry. Że... Co ona taka? Czy pani ścigamy się? A, pani w lewo. No dobra. Dobra, pa. No ale spoko ziomale, lubię. Lubię, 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 lubię. Ej, ale piwko, ale piwka się napije, ale piwka się napije. Ej.
Dobre piwko nigdy nie złe. Han, to jest Heineken.
Yy, nie mogę, naprawdę nie mogę sobie zrobić zdjęcia. Naprawdę nie mogę sobie zrobić zdjęcia. No nie mogę, przysięgam, bo mam zakład z widzami. Stracę tysiąc złotych. Ja chciałbym, bardzo bym chciał, ale serio nie mogę.
Mogę się przejechać?
Co?
Mogę się przejechać?
No możesz, jak sobie odblokujesz, stary.
Co nagrywasz?
Ja?
No.
Eee, vloga. Vlog z życia debila na YouTubie się nazywa. No nie. Kasper Błoński.
Siema.
Twój ulubiony streamer?
Jacob.
Yy, nie mam.
Jacob.
Nie mam.
Jacob? A, czyli z y, Fortnite'a. Evron?
Cesarz.
Evron?
Nie. Ruda panda? Nigdy. Rudy ci nie ufam.
<laughs> Masz rację, znaczy nie masz, nie wiem czy masz rację.
Yoshi.
Yoshi Tamag... jak on ma? Yoshi Tamagotchi, coś takiego. Czaję, no.
Jego dziewczyna to Shiala, czy coś takiego.
Wiem, ładna jest. Podoba ci się?
Zależy.
Od czego?
A to jest...
Od ubioru.
Ale z małe zboczuszki, no dobra.
Mogę powiedzieć coś tego.
Słyszałeś go? Od, od, od włosów między nogami.
Czekaj, to na drugiej stronie.
O ja wie! Chłopaki, wy macie dziesięć lat! Stary, gdzie dzisiejsze dzieci się wychowują? Od włosów między nogami? Stary, ja nie wiedziałem, co to jest do czternastego roku życia. To wtedy raz pierwszy raz zobaczyłem, jak siostra wychodzi yy, z łazienki. Nie, żartuję, nie mam siostry.
Oko.
<laughs> Co tu się k***a dzieje? Ja nie wiem, stary, dzisiaj jest jakoś N P C-towo za bardzo. Coś dzisiaj jest nie tak. Złe prądy morskie są jakieś. Widzieliście test na, na to, czy jesteście pod wpływem alkoholu? Co gościa w kasku musicie klikać. To jest tak bez sensu, bo ja nawet na tak, że nic nie widziałem na oczy, wy, wyko wykonałem ten test. O koledze, który jechał, był trzeźwy, tylko że nie miał rąk. Jak coś, ja nie, nie jechałem. Przepraszam, takie pytanie. Yy, może być głupie, ale tak z pozoru, ale nie jest. Jaka jest pana ulubiona książka, jeżeli ma pan taką? <laughs>
Shaggy Bay.
Jak?
Shaggy Bay.
Jak?
Shaggy Bay.
Nie wiem, kurwa. Patrzyłem tylko, kurwa, czy nie ma różdżki.
Zobacz jaki to zin kolega bez nóg pojedzie na hulajnodze, a kolega bez rak nie pojedzie hm.
<laughs> Yy, zapomogę finansową. To nie był mamon. Jestem w ogóle ciekaw, co ten szpaku wymyślił. Ja, co jak to będzie jakieś nudne gówno? Typu puści piosenkę i powie dzięki kochani, że byliście. To tu ma być chyba, tak? Jakiego drinka? Wymyśl mi ktoś szybko. Augustowskie mojito? O, czy tu jest takie coś? Augustow... Przepraszam. Dostanę tutaj augustowskie mojito? Nie, okej. To zwykłe chyba wezmę. Poprosił gin tonic. Mam zakład z widzami, że nie mogę sobie robić foty.
A no streamą, bo no streamą. Bo mam do wyboru na przykład botaniczne albo wytrawną wiśnię.
O, wytrawna wiśnia. Brzmi kozacko. Ile tam wychodzi?
trzydzieści dwa.
To pięćdziesiąt sobie nabij, dobra? No normalnie kosztuje, k***a, trzydzieści dwa złote tylko kosztuje drink, chłopaki. Ktoś na czasie porównał, <laughs> porównał cenę drinka do tego, za ile ma pół litra w żabce u siebie. No wygląda seksownie, powiedzmy sobie szczerze. O, dobre to.
Siema, Franek jestem.
Siemano, cześć, Franek jestem też.
Też. Ten, przyjechałem z Krakowa i sobie pomyślałem, musisz być tutaj, co nie?
No. No oczywiście, że jestem, no tak.
Yy, I mam takie pytanko, czy mogę z tobą zrobić zdjęcie?
I właśnie, ja ci stary muszę niestety no, e, powiedzieć, że mam zakład z widzami dzisiaj, że nie robię sobie zdjęcia żadnego z widzem, bo inaczej płacę im pieniądze.
No.
Powodzenia, no nie, na razie.
Siema.
Zachowałeś się jak but. Ej, nie mogę, naprawdę, dzisiaj nie mogę. Kurwa, ale mi źle z tym, ale mi z tym źle. Ja taki fajny chłopak, taki...
Steve z Minecrafta, tak?
Siema, no streamuję z Minecrafta właśnie.
Cześć. A tak stary wyglądasz jak... Jak ten Steve z Minecrafta, nie?
<laughs> Dzięki. Co kurwa?
No teraz to jest, teraz to można działać.
Co? To jest kurwa godzinę? Czekaj, co kurwa? Serio, mam zakład z widzami, że nie zrobię żadnej foty. O tysiąc złotych. Siemano.
Ej, dobra, ale nie zrobimy żadnej foty, ale ja ci mogę zrobić.
No mo, ej, widzowie mi...
Ale aparat, aparat.
Siemano, cześć. Ty w ogóle...
Ej, mogę zdjęcie?
Sara James!
Nie. No proszę.
Ale nie mogę. Ale przysięgam, zapłacę tysiąc złotych mam zakład z widzami, że nie zrobię sobie żadnej foty.
No tak po kryjomu, to nie będą...
No ale będą widzieć. No nie mogę, no proszę.
Proszę, no. Proszę, no, ale proszę.
Pro, ale proszę, proszę. Przysięgam.
Dobra, jeśli nie zgodzisz się, ja zrobię bez twojej zgody.
Ale ja nie patrzę w aparat twój w ogóle, nie ma szans, nie patrzę. <laughs> Eee, nie robię zdjęć! Nie robię, nie liczy się.
Pozdrawiam całego YouTube'a i
Kasztan zapłacił tej lasce, no nie ma innej opcji. Pozdro YouTube.
Sorry, Franciszek, jestem od Jessiego generalnie i chciałem ci coś dać, bo niestety dzisiaj on nie może, ale to off stream, nie?
O kur... Heisenberg!
Weź, zamknij rękę, sobie zobacz off stream, nie? Żeby nie było, bo ja nie wiem, jak to będzie oceniał ten Twitch.
No. No. Ja dole!
No nie mogę.
Stary, mój nos będzie zadowolony. Ej, ty do mnie pisałeś chyba.
Tak, kiedyś tak.
Było coś takiego, no.
No, bo szukałeś kucharza podobno.
Ej, przydasz mi się. Przydasz mi się.
Jakoś tak... Chce mi się wstać, chce mi się wstać, no.
Ej, masz, jest?
Jakoś tak bym wstał, potańczyłbym.
Też. Ona nie jest tiktokerką jakoś?
Okej, nie jest tiktokerką.
A ty nie jesteś Serafine?
Nie.
Nie?
Nie.
To czemu jesteś tak różowa?
Lubię różowy.
A, okej, dobra, pa! Może to będzie jakiś ki kibelsztyk? Widziałeś tych chłopaków?
To, to było widać.
Stary, widziałeś, kurwa?
Oni, to było widać, że oni idą na koncert Szpaka.
Widać było, ja się, ja się bałem, ja się boję przy nich mówić, kurwa, tak szczerze.
Oj, było widać. Chciałem za tobą schować.
Jak się zestresowałeś, kurwa! Co ty taki... Sprawdzę, jak ktoś chce... Kuba Wojewódzki. A myślałem, że Kuba Wojewódzki.
Dzień dobry.
<laughs> Łazienkę?
Możemy znaleźć jakąś łazienkę.
Ogólnie z tego względu, że cię lubimy z kolegami, yy, ja muszę po prostu się odbić na kamerach, nie? Że zwracam ci uwagę, a ty sobie chodzisz, spierdalasz i dopiero jak mi powiedzą, wiesz, jeszcze raz to ten.
Dobra, okej. Dobra, dobra. Dobra, rozumiem. E, a łazienkę znajdziemy?
Na dole po lewej stronie najbliżej.
Dobra, super, dzięki wielkie. Ale szef, ty, ale szefito. Ale szefito, ja ty. Układy mam, stary, w galerii Powiśle. Podobał mi się. Ale fajnych widzów mam, ja pier. Tutaj na dole będzie.
Siema. Franio? Mógłbym wystąpić na streamie?
Z tego na tego szpacha przyszedłeś?
No tak. W ogóle jestem trzydzieści kilometrów stąd.
Co ty gadasz?
No. Ty kaptur miałeś, no nie, ja ciebie nie rozpoznaję. Dopiero patrzę na streama, no nie? I patrzę, te, te kolega twój, no nie?
Rozpoznałeś kolegę?
Tak, no. No, ale ogólnie z Meduską najlepsze streamy robiłaś, no.
Serio?
No.
Ja właśnie też tak sądzę.
No, a tak samo Meduzę to wiesz, no.
No nie?
Każdy wie po, po, o czym można sądzić o Meduzie, no nie?
No, no.
No, a tak wiesz, brakuje właśnie kogoś takiego.
Nie, no ja mówię, Meduza zawsze był zajebisty, no nie?
No, no.
Dawno, dawno temu go oglądałem, naprawdę, jak zaczynał, no nie?
No.
<laughs> No, serio było fajnie.
No.
Kiedyś.
Jeszcze Rafonik jeszcze był w porządku. Tą dziewczynę uderzył i coś tam, no nie? No.
I z tą coś tam było, no nie?
A to nie Rafatus? Nie, Rafonik.
Była taka sytuacja, że był z Adamem, była tam jakaś impreza i coś tam, coś tam się stało, no nie?
No. Wypierdolił i Adama i twoją Kingę, no nie?
A to nawet nie wiem szczerze, no nie? Bo to nie było na streamie, no nie?
No. A ogólnie jestem nauczony szacunku do dziewczyn, no nie?
No właśnie, ja też, no nie?
No i wtedy ogólnie powiedziałem, dobra, Rafonik skreślony, no nie, Meduza zostaje, no nie?
A bo a kogoś innego oprócz Meduzy masz, no nie?
Tak, tak, mam. Ogólnie dużo mam, no nie? Nitra, no nie? Nitro, król.
Nitro. Na Kiku nagrywa, oglądasz go, czy nie? No nie?
Mm, tak, tak czasami, wiesz, ogólnie pracuję po dwanaście godzin dziennie.
O kurwa, serio?
No.
Ale masz zapierdary, no nie? A na przykład Isamu na przykład, jak już jesteś ty od, jak mówisz o Nitro i Nitrafonicie, to jeszcze...
Yy, I sam był spoko, ale ogólnie teraz według mnie od pięciu lat nie żyję w internecie, no nie? Nie.
O, a wiesz, że za... wczoraj poszło info, że zakłada drużynę sportową, no nie?
No ale to mu nie wyjdzie, nie wyjdzie mu, no nie? Pieniądze.
W sumie też trochę prawda, no nie? Paku co, co odwali, no nie?
No właśnie nie wiem, ogólnie ja to przez godzinę szukałem szpaka, no nie? I potem mówię, może to, to na Twitchu odgrywa, no nie? I patrzę ciebie, no nie? Mówię, ty nagrywasz na... I znajomy mi pisze, że Franio jest, no nie? Tu, tam, no nie? No i dopiero jak zobaczyłem w sklepie jesteś, no nie? I znajomy mówię obok łazienek, no nie? Mówię tam ci dziesięć minut obok łazienek, no nie?
Na streamie jakbym kogoś obserwował, bym od razu go znalazł, no nie? Bo ja przecież...
Wszystkiego próbowałem, no nie? Tylko zostałem przy alkoholu i przy papierosach, no nie?
A no to i tak dobrze, no nie?
Po marihuanie to byłem w szpitalu, no nie?
Czemu tak?
Dali mi syntetyczną marihuanę i w ogóle...
O kur...
No, mówili, że rośliną będę.
Co ty mówisz?
No.
W ogóle dobrze się dogadujecie, chłopaki, no nie? Mi się wydaje, że jak to masz na imię?
No nie!
Jak masz na imię?
<laughs> No nie!
Jak masz na imię?
Krystian.
Częściej na streama powinien przychodzić.
<laughs> O, to Patiro jutro masz streama, to <laughs> może zrobić z Krystianem, no nie?
Nie, jutro wracam do Matki Boża.
No nie!
Serio?
No.
Poważnie?
Nie.
<laughs>
Ogólnie kiedyś miałem TikToka i miałem tam po pół miliona wyświetleń, no nie?
O kur...
Nie.
czym, no nie?
Tylko że y, nielegalnie to zdobyłem i musiałem usunąć.
<laughs> Jak nielegalnie to zrobiłeś?
Bo pracowałem kiedyś jako ochroniarz Rossmanna i nagrywałem, jak ludzie kradną i tak dalej, no nie?
Co ty pierdolisz? I sam pewnie kradłeś, ale nagrywałeś, jak że niby ktoś kradnie, no nie?
Nie, ja nie kradłem, ale ogólnie zasłoniłem im twarz, wszystko w porządku, no nie?
No, nie?
No, a potem przyjechał do mnie taki gość w garniturze i powiedział, że musisz to usunąć.
Co ty pierdzielisz?
No, dyrektor Solid Security?
A.
Ogólnie wszystko mam nagrane na Snapchacie, bo to nagrywałem, no nie? Te rozmowy z nim.
<laughs> Czy on ci kazał usunąć nagrania, a ty go nagrywałeś? Siema. Co? Kur... No i po co tak kusisz niepotrzebnie?
Chcesz piwo do zapicia?
To już bez popity nawet.
Byle być na zdrowie było.
Się miłego.
Wszystkiego dobrego.
To nie? Oho. Cały dzień dziś. Dobra, zaczyna się! Ciekawe co?
Witajcie ziemianie, z tej strony Szpaku. I co? Życzę wam miłego seansu, bawcie się dobrze. Jutro o godzinie piętnastej na kanale Gugu.
X D to tyle?
W wałkach złoty kajdan oddałem w Giżycku na...
Szpaku, jak to oglądasz, wyślij bilet, dobra? Czemu teraz jest tysiąc złotych?
Nie widać się nawet!
Jak coś ja nie mogę patrzeć, przysięgam, mam zakład.
To patrz przed siebie!
Patrzę przed siebie, ale jak coś to ja nie... Nie wiem co robisz, no nie?
Warszawa, nagram to dla Mateusza. Jak wam się podobało?
Nie spojrzałem, nie spojrzałem!
Przegramy! Nie, bo on przegra!
Ale my
No.
Nie może, bo on przegra!
nagrywamy!
Jeran szaszki.
No, jestem najlepszy w szachy ogólnie.
Szachy jedno? Co ty gadasz?
Zrobiłem e, mistrza gminy Baranów.
Poważnie?
No ale to jest gmina taka mała. A bez kitu będziecie grali w szachy teraz?
Poważnie?
Jak?
Szybka partyjka.
Ale ja jak w szachy?
Ja białymi mogę? Współczuję, ale nie każdy, nie każdy musi dobrze grać w szachy, prawda? Yy... Mat. G G.
Pokaż, pokaż.
Dobra, dzięki.
Serio?
Trzymajcie się. Stary, uzależniłem się od ciebie, no nie?
No nie.
No bo ja oczekuję potwierdzenia zawsze, no nie?
No, no nie. Na promocji był ogólnie dzisiaj w Biedronce.
Chyba. Ty, ale ty masz patenty, no nie?
Na patencie. Całe życie na patencie.
Bo, po, po, pociągiem jeżdżę.
O, plan, plan taki. Warsaw Spire, zahaczymy do Maczka.
No lecimy już na buraka, nie?
Zostawiajcie mnie tutaj samego.
No nie.
Serio?
Serio.
Ej, grasz w koszykówkę?
Koszykówku ciup? Tak? A dobra jesteś? A mogę fotę? A, fuck.
Powiedz ten.
No nie?
Dobranoc, dobranocki.
No to będziemy lecieć Warsaw Spire, no nie?
Dobra, to ja sobie was odprowadzę.
Siemano, I love hot moms too.
No tak?
No, ale ty jesteś przystojny, co? Musisz mieć, musisz mieć dużo adoratorek.
A? A ja mi tak nie powiedziałeś.
Ale masz rożki. Mogę ci gagli gagli zrobić?
Dawaj.
Pozdrawiam widzów z TikToka, siemano.
Dobra.
Siema.
No właśnie.
Ogólnie jak zawsze mi się pytałem, czemu nie mam tatuaży? No nie, to ja mówię tak.
No.
Ideału nie powinno się zmieniać. Kur... za darmo u was pracować, tylko żeby... Bo jestem atencjuszem, no nie, mi na pieniądzach nie zależy, jestem atencjuszem.
Stary chłopak jesteś, lubimy takich, no nie?
Na Błoniu był koncert, na Cegłowie, no nie, i ja na scenę wbiegłem. Pokazał mi się nag- te nagranie. Jest warto, bo zaraz powiedział, że patologiem jestem.
No gdzie? Patologią, no nie?
Patologia to jest jak dopiero umrze.
Patologia to jest jak ktoś umrze. No nie?
No.
Metro, wiesz gdzie jest metro tutaj? No nie? Czy nie?
No nie, ja to nie wiem. Będę cię bronił.
Jest moim bodyguardem?
Tak.
Ej, dzięki stary, bardzo miłe. Mogę ci. O, dzięki stary, no nie, dzięki wielkie. <laughs> Ej, ja naprawdę, naprawdę...
Nie można! Przepraszam panią, ale e, jestem bodyguardem tutaj w stanie, nie można robić te zdjęć.
Nie, nie no, Krystian, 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 Krystian. Nie, generalnie zdjęć.
Ogólnie ze mną można sobie zrobić zdjęcie.
Ale macie Krystiana do dyspozycji.
No, Krystian.
On się bił w M M A.
No, będę się bił właśnie na Fame M M A, to jest następne. Ja pierdolę, a i Franio musi mnie trochę rozpromować.
No nie znasz Krystiana. Ej, naprawdę nie mogę dzisiaj.
Serio.
Mam zakład z widzami o tysiąc złotych. Ale masz Krystiana.
Dobra.
Co się dzieje w ogóle, to... Ja nie wiem, to jest chyba top jeden beka w tym miesiącu, przysięgam, po prostu ja nie wytrzymam, no nie? Ej, ty, Krystian, jesteś śmieszny. Dzięki, Adrian, za suba. Ty w ogóle umiesz jeździć metrem? Żebyś ty wrócił do domu później, Krystian. Ej, masz zajebistą tą bluzę. Wyglądasz jak ci, co mają mot...
A, chciałeś ukraść mi rękę.
<laughs>
A ty mi.
Stówkę za bronienie mnie. W razie czego.
Zabronienie? Wiesz, lewy, prawy, lewy, prawy, no nie.
<laughs> No nie?
Sierp, nie, ja za darmo.
Nie no, za darmo to...
Nie, pokażę tylko moją twarz i ogólnie, no, ja ładnie wyglądam, zaraz takie dziewczyny się znajdą, wiesz.
O, a ty umiesz, do cie...
Ja, nie, ja ogólnie szukam dziewczyn, ale mogę poderwać, którą chcesz?
umiesz dziewczyny podrywać? No rady.
Dam radę z każdą, bo ja jestem gladiatorem ogólnie. Gladiatorem.
Ja.
Nie udało się. zero jeden.
No wiesz, nie, bo najważniejsze, żeby się nie, pod... żeby się nie poddawać.
No, ogólnie ciężko jest do zajętych czterdziestolatek podbić.
Oczywiście, że jest ciężko, no to jest chyba było najtrudniejsze wyzwanie, jakie mogą ci dać, no nie?
Nie, mimo że dać każde wyzwanie, Mogę się rzucić pod pociąg. Ja jestem z Błonia, wiesz? Najlepsza feta błądka.
I oczywiście o ser.
O ser.
Sałatka, do sałatki greckiej się daje ser feta. Więc nie wiem.
Jakiegoś questa masz?
Nową questę. <laughs>
Bez biletu nie można jeździć.
Oczywiście, że nie można. Jak wbije kanar, to po prostu będziemy uciekać. No co, co, bez przesady.
Nie, nie uciekam.
Nie? To co byś?
Następna stacja Nowy Świat
Przyjął mandat i tyle?
Ja umiem rozmawiać.
Uniwersytet.
Ja mówię tak, proszę pana, naprawdę ja bez biletu jeżdżę? I wiesz, i tak gadasz, no nie? Mama do mnie dzwoni.
Co ty gadasz, no nie?
Chcecie pogadać z mamą, widzowie? Cześć.
Co jest?
Halo. Piotrek, weź. Halo. Nie, mamo, jestem tutaj na rondzie Wyszyńskiego.
Daszyński.
Dasz.
Jeszcze nie, za dwa przystanki.
Za dwa... No wiem. Ale, ale ja spotkałem, ja, ja spotkałem Frania.
Przepraszam.
No dobrze. Dobrze, mamo. Wiem o tym. No.
Następna stacja Świętokrzyska.
Mamo. Wracam już metrem.
Możliwość przesiadki do pociągu
Ej, właśnie, Krystian, może ty serio do domu wróć, bo jak masz na szóstą do pracy
No to nie jest dobry pomysł, Krystian, żebyś przyjechał z nami.
Ale ja, ja jestem gladiatorem.
gladiatorem?
Tak.
Ale będziesz wiedział, jak do domu wrócić?
Kurwa, ja?
Convenience change to M one Metrorail.
Mówię ci, ja jestem gladiatorem.
Okej, no dobra. I tak uważasz?
Stacja Świętokrzyska.
Dobra, mamo, ja już wracam do domu. Cześć.
Nie w tą stronę do domu.
Drzwi otwierają się z lewej strony.
Nie, ale ogólnie wiesz, ja ci powiem tak. Ja ogólnie potrafiłem pracować na nockę, że od dwudziestej drugiej do szóstej rano, no nie, a na dziewiątą na budowę iść, no nie?
Station Świętokrzyska.
Ja jestem gladiatorem.
Jestem na streamie.
No szacun, ja bym tak nie potrafił.
Ja ciągle pracuję tylko. I chuj, chuj tego mam.
Ale nie, coś tam odłożonego masz na pewno, no nie?
No nie, bo wszystko to albo komornik zabierze, albo adwokat.
No prze... stary.
Bo jak byłem młody, to byłem głupi, teraz zmądrzałem. <laughs>
Ważne, że pracujesz. Ważne, że pracujesz.
O.
Takich ludzi się szanuje.
No, jak na przykład na, czasem patrzę na tych filmach, na tych bów, kur...
No nie?
No, też się żygać chce.
Ty, ale ty na pewno wiesz, jak wrócić do domu?
Warszawa to jest naprawdę nieobliczalna. No ostatnio mi tutaj patrz, na brodzie zrobił takie coś. Ale mus...
Kurna, myślałem, że się wywaliłeś na krawężnik czy coś.
No nie, musiałem gościa zabić.
<laughs> W grze.
On zakrwawiony, ja tylko to mam.
A w jakieś gierki w ogóle pogrywasz coś?
Ogólnie grałem kiedyś w Lola, tylko poszedłem do więzienia i zapomniałem hasło do komputera.
No. Hasło do komputera.
No.
Hasło, czekaj, nie do konta, do komputera
Do
Następna stacja
zapomniałeś.
komputera, no.
Rondo Daszyńskiego.
Zdarza się, zdarza się, zdarza się, zdarza się.
A miałem tam Golda dwójkę, ogólnie. Nie, o.
O, to dalej, a czy, czym grałeś?
No ogólnie zazwyczaj to staram się na dżungli, ale tak na topa też wjeżdżałem.
Ma...
Tak, głównie. Najlep- najłatwiej, no najłatwiej.
<laughs> Wiedziałem.
Wysiadamy tutaj.
Tak, no nie? Jak tam życie?
Siema, Franiu.
Siemano.
Jak leci?
Poduszki mi.
No leci zajebiście, właśnie idziemy zobaczyć ten, pod, pod to rondo Daszyńskiego, nie rondo Daszyńskiego, tylko pod...
Tak? O!
Jak się nazywa?
A mogę z wami zapodać e, spoglądanie tutaj?
Nie, bo... Melina otwarta, stary, już wszystkie są, ale wiesz, zajęte są wszystkie.
O! A przenocujesz mnie?
Nie,
O!
O!
trybuny, trybuny są zajęte, wiesz.
W końcu ktoś dał jakiś fajny plan.
O.
War, o sorry, Warsaw Spire, coś takiego to się nazywa.
A pijemy coś? Ja stawiam, stary!
Nie, stary, dzisiaj nie. Ja nie, ja też bym stawił, ale jutro robotę mam na ósmą.
Ale czy ciupinkę? Ciupinkę.
Ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem, tak szczerze, bo pierwszy raz jestem na tym.
A Melina otwarta, ktoś to powiedział.
Nie, nie, nie,
No.
Melina otwarta,
nie, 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 nie,
No, ale nie, to
o!
nie, nie, nie.
wiesz. No.
No to niech mnie przyjmie, cholera jasna, bo ja nie mam gdzie spać.
No to idź tutaj do...
Jak nie masz gdzie spać, to Krzyżówki jeden przez osiemdziesiąt jeden, z tego co pamiętam.
A gdzie to leży?
Leży to yy, za, yy, jeden, no nie?
No.
Cholerny świat, to leży zbyt daleko.
No nie, życie nikt nie mówi. Ktoś ci mówi, że będzie łatwo?
O, nikt tak nie mówił.
No, no właśnie.
Jest, jest kurna pod górkę, jak zwykle.
Ej, dobra, szukamy tego Warsaw...
To jest ten Warsaw Spire?
Okej, i co z tym Warsaw Spire jest nie tak?
Ej, to właśnie chodziło o... To miał być Fort Spire, czy gdzie to, czy to było?
No to miało być Warsaw Spire i co tutaj?
Właśnie też przyjechaliśmy i nie wiemy, o co chodzi.
Może od boku.
Bezpieczny płat... Bezpieczne płatności.
Bezpieczne płatności i tyle.
Ty, nie mów, że to jest, że to wszystko.
A myślisz, że wpuszczą mnie tam z piwem?
Ej, jest!
A, jest coś. Aha, to jest po prostu strona. Oni stronę podali i chuj. Dzień dobry.
Dzień dobry. Nie, ja mam dwadzieścia dwa lata, wiesz?
A, no dwadzieścia dwa.
Tylko moja mama się martwi, bo ja pięćdziesiąt prac miałem ogólnie i pięćdziesiąt prac straciłem.
To żeby to nie była pięćdziesiąta pierwsza.
A teraz to już wiesz.
Wyszedłeś na prostą.
Ogarnąłem. No. Nie, serio ci mówię, no.
Ty, a czemu nas tutaj nie jadą? Co się dzieje?
Awantura jest.
O co chodzi? O ten tramwaj, co nie chodzi, no nie? Poważnie. Ty, to my jak my dojdziemy do domu, Patiro? Masz bilet?
Mam bilet ten sam.
Co tam?
Gladiator jesteś.
Gladiator, jestem gladiatorem z Błonia.
A ty będziesz umiał wrócić do domu?
Będę umiał.
Bo ja w ogóle nie trenuję aktualnie.
No tak.
Czy pan to jest Franio?
No.
A można z panem zdjęcie?
Jakim panem?
Nie, nie można.
Ja nie wiem. A nie...
Nie, nie można.
Y, dzisiaj mam challenge, że nie mogę robić zdjęć, serio.
Nie. Nie, nie, usiądź gościu.
Papier, kamień, nożyce?
O, o co?
Ja jestem jego bodyguardem.
No zdjęcie.
Ale nie mogę serio zdjęcia.
No.
Nawet... Ale możemy zagrać do jednego.
No, szanuję to. Trzy, cztery. No, gratuluję.
No niestety.
No.
Zrobiłbym zdjęcie, jakbyś wygrał, <laughs> oczywiście.
Akceptuję zasady.
A ty mnie tak nie chciałeś, Franio.
Co?
Ty mnie tak nie chciałeś. Dawaj teraz my gramy.
Nie, żartuję. <laughs> Nie mogę serio, bo... Nie, nie stać mnie, ledwo wiążę koniec z końcem, tak szczerze.
Ja tak samo.
Nie, żartuję, żartuję.
No to dawaj jakiś kontakt do siebie.
Na Instagramie napisz do mnie.
Tak, to ja cię do ciemności piszę do Instagrama, to kurwa.
To napisz, że to ty jesteś Krystian. Wiesz, będą się podszywać na sto procent, będziesz musiał jakoś się wyróżnić teraz.
Ale... No.
Wszystkiego dobrego.
O, wszystkiego dobrego, trzymaj się, stary, bardzo miło ci z oczu patrzy.
Nie, no to nu numer telefonu mogę ci zapisać, albo ty mój, czy coś.
Yy, boję się, że możesz przez przypadek pokazać ten numer. Oj, oczywiście już tak.
A, no wiem, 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 wiem.
No, yy, na Instagramie napisz, napisz do mnie... Yy, napisz do mnie jakieś dziwne słowo.
Ale to... Ale oni, oni to słyszą.
A, a bez kitu, ty to rozkminiłeś. To...
Napisz.
Jak powiesz, to i tak będę słyszeli.
No właśnie nie wiem, próbuję wykminić. Ale to wtedy...
Napisz na telefonie i tyle, żeby oni nie widzieli.
A,
To, a ty masz zdjęcie na Instagramie?
No, ogólnie nie mam Instagrama.
O! <laughs> To czemu my gadamy? To nie wiem. Okej, to napisz, masz faksa czy coś?
Facebooka mam.
Facebook... Ojej, na Facebooku.
Klika ma.
Krystian, że ty jesteś tak mile widziany.
Następny trip na Mazury z Krystianem.
Tak.
<laughs> Na Mazury z Krystianem myślisz? Byłeś, Krystian, kiedyś na Mazurach?
No nie, bo ogólnie jestem z biednej rodziny, wiesz?
A, przewalony w sumie, fakt. No ale... Ważne, że...
Że jest.
<laughs> Że, że jest rodzina.
O, pocieszone zostało.
Ro, rodzinę ma, rodzinę ma to. No, no tak, no tak. Ale, ale tylko rodzynkę ze miło bez kitu.
Chodzisz, chodzisz, chodzisz. Widzisz, widzisz, słyszysz, słyszysz. To co tam do życia potrzeba więcej, no.
Ale nie, no rodzinę mam, no, no. Dziękuję ci, naprawdę, to jest w porządku dziewczyną.
Ale go pocieszyłem.
Możemy się spot spotkać kiedyś teraz? O, jej podaj numer. Jak jesteś taka miła.
Nie!
Wydaje mi się, że, że tam jest jej chłopak.
Nie. Ja z nim mieszkam.
Nie? Poważnie?
Tak.
Czy, czy mieszkacie razem?
Dobra, powiem hit. To jest bardzo skomplikowane.
No ja nie zrozumiałem, już się pogubiłem. E, słucham? Tak. E, e, ale stary, ja nie wiem, jaki ja mam...
No to nie mów na głos, bo zaraz będzie.
E,
Hashtag.
hashtag. Tam jest Franio, hashtag jeden zero cztery pięć chyba. Ale wiesz, jaki jest problem?
No.
Że na Discordzie teraz mam sześćset zaproszeń. Ale cię znajdę jakoś.
zero jeden.
Z jeden zero jeden zero cztery pięć.
Góra skomplikowana.
No skomplikowane, no ale nikt nie mówi, że będzie prosto. Jeden jak...
jeden zero.
jeden zero cztery pięć.
No i nikogo nie ma.
Jak nie ma? Musi być. Ty Tindera masz? Podobasz się, zobacz, podobasz się komuś, wyszło to.
Nie. No.
Zainstaluj Instagrama i napisz do mnie na Instagramie. Czym pięć.
A widzowie mi polubili, czy mnie wyzywali?
No polubili cię, Krystian, stary.
A nie wyzywali mnie?
No gdzie? No jedna osoba tam wyzywała, no to dostała ban od razu od moderatora.
No to teraz go walimy na... To bez to była dobra walka. Franio, Kasper Błoński. O kurwa, ty, ja będę matchmakerem.
<laughs> A Boxdel ogląda w ogóle, ciekawostka.
No co? Co ty gadasz, bo go oglądam?
No Michał Boxdel Baron, no.
Ja go nie lubię ogólnie.
Naprawdę?
Nie.
To nie zostaniesz matchmakerem przez to, wiesz? O, tu, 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 tu.
Następny.
Tu, na sto procent to jest mak, za tą stacją. Dobra, na razie.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Siema.
Nie, serio nie, serio.
Rondo Radosława, ale...
Siema.
A siema mordy.
No nara. Ty, oni pomyśleli serio, że na Burakowskiej coś się dzieje. Gdzie? Krystek, wróć do domu, mama płacze, Sadek.
Serio.
Ty, ma martwią się o ciebie, czy lubią cię?
Serio, Krystian.
Mama, me, me, mama od Melina od... Ma, chłopie. A ty, Krystian, coś chcesz?
Co? Ja to biedny chłopak jestem.
Chcesz coś? No ale ja ci wezmę.
No to możesz mi coś wziąć.
Ale co chcesz?
Opiszą do mnie.
Poważnie? Ty, jakaś dziewczyna do ciebie pisze.
No weź się ogarnij.
Ty, żebyś ty zaraz nie skończył z dziewczyną.
No, może kiedyś w następnym wcieleniu.
A może w tym jeszcze, widzisz? Nic, nigdy nic nie wiadomo.
Serio?
Gdzie poszedł ten taki kolega troszeczkę taki...
Grubszym? <laughs> Nie chciałem go wyzywać.
Ee, taki... No, czasami głodniejszy powiedzmy, no nie?
Przytuszy. No jak to jest?
A w robocie coś tam pewnie...
Nie, w robocie nie można pić.
No nie można, no ale przecież każdy pije w robocie.
Nie, nie można, nie.
No kurde, jesteś taki, wiesz.
E, pracę trzeba szanować.
Tu masz rację akurat. Krystian, nie wiedziałem, że ty jesteś taki poukładany.
Czyli...
Sigma, Sigma. Wiesz co to Sigma?
Ile jest teraz na żywo?
Nie wiem, było... Podejrzewam, że z osiem tysięcy, może siedem.
Co ty pier...
No serio, Krystian, takie tutaj są liczby. Pamiętaj, że na świecie mieszka siedem milionów osób.
Miliardów, mordo.
A, miliardów, sorry.
No. Nie da rady mnie zabra, nabrać, no.
A... Ej, ty naprawdę jesteś mądry.
No. Gimnazjum skończyłem.
Ja mam zagadkę.
No.
Kij i piłka kosztują razem złoty dziesięć.
No.
E, kij jest droższy od piłki o złotówkę. Ile kosztuje piłka?
Pięć groszy. Pięć groszy.
Skąd ty to wiesz?
No źle czy dobrze?
Ja idę na szybko do łazienki, dobra?
Nie no dobrze powiedziałem.
No dobrze powiedziałem.
A ja idę z tobą, stary.
Niesamowite. To już są ze trzy, to muszę trzymać.
No zamówię Krystianowi Ubera, no.
Mam gala, kocha trzy złote.
Tak.
Franek mówił, że nie może znaleźć dziewczyny. Teraz ma za to chłopaka.
O!
A masz dziewczynę jakąś czy coś?
No nie mam, żadną mnie nie chcę.
Mnie też, ja mam to samo.
No.
A miałeś kiedyś?
No miałem.
Taką prawdziwą?
No miałem, ale ona studiów nie miała, wiesz?
I co z tego?
No dziewczyna musi mieć studia. No nie, nie sądzisz tak? Bo ja ogólnie...
No w sumie trochę prawdy masz.
Bo ja ogólnie uważam, że przeciwieństwa się przyciągają. Ja jestem takim... Ja jestem...
Czyli...
Ja,
<laughs> Ej, to jest mocne, szczerze i mądre.
ja jestem bez szkoły, dziewczyna ma mieć szkołę, tak? No. Ja jestem brzydki, dziewczyna ma być ładna, no nie?
Ej.
No wiesz, przeciwieństwa...
Ej, stary, ja się zaczynam taką samą filozofią kierować. Masz rację akurat tutaj. <laughs> Pytanie do Krystiana. Co to jest? Po wodzie pływa i kaczka się nazywa. Podpowiedź, to nie borsuk.
Po wodzie pływa i kaczka się nazywa?
No.
Podpowiedź to nie borsuk.
To jest ciężkie akurat.
Kurwa, ciężkie w chuj.
No to akurat może, może jakieś yy, trudności nieść ze sobą.
Musisz pomyśleć z tym borsukiem akurat. Ten borsuk to jest duża podpowiedź.
Właśnie niekoniecznie, to też jest czasami...
To jest duża podpowiedź.
Nie, no nie wiem, nie wiem za...
Czyli mogę powiedzieć?
No tak, tak.
Kaczka.
Nie rozumiem nadal.
Po wodzie pływa i kaczka się nazywa.
No.
<laughs>
A no tak! Ej, bez kitu!
Krystian.
Ej, no jestem debilem, weź.
Ale nie, właśnie dobrze, bo to jest tak łatwe pytanie, że jakbyś na nie dobrze odpowiedział, to byś się niczym nie wyróżnił.
No.
Odpowiedziałeś na nie źle, czyli jesteś wyjątkowy.
No dziękuję, dziękuję, Franiu.
No stary, no oczywiście, że tak.
Ja to sobie wrócę sam.
No nie, no nie, jak chcecie się wracać do domu samemu?
Franiu, a ty mnie nie przenocujesz? Kurwa, no proszę cię.
No przenocowałbym ci cię.
Wyjebali mnie z domu.
Co ty gadasz?
Tragedia. Ja ci powiem. Normalnie.
Co ty pier...
Chcesz papierosa?
Czemu cię wywali?
No to bez papierosa nie da się gadać.
Nie, dziękuję bardzo. Ja sobie kupiłem tego, elektronicznego. Gościu powiedział, żeby wam nie dawać, bo wy tylko pijecie alkohol pod makiem, tak mi powiedział.
Ja! O, na alkohol to dam. Ale ja...
Na alkohol to dasz, tak?
Ja...
Co tu się dzieje? Skąd oni się wszyscy respią do cholery?
Z centralnego będzie. Oglądałem trzy godziny, a ty chodzisz ze
Na tysiąc procent.
Warszawa Ochota.
starszym panem Trzema niepełnosprawnymi i kniurem hm.
Gdzie jedziesz? Do Bożej Woli.
Kuna, bo jest cicho, nie pytaj się.
Ale ja go nie znam. Ale... No ale kogo? No znam. A o co się chodzi do Frania? Nie wiem, ktoś ciebie wyzywał.
Oho. To na razie, chłopaki.
Siema chłopaki. Siema chłopaki.
Ja sam wrócę.
Z tym, z, z Krystianem. Chodź, Patiro. Do Krystiana ktoś dzwoni i mówi, że powiedz temu Franiowi, że ma wpier... na mieście.
No, że jest dojeżdżany.
Chuj tu chodzi.
No.
Gdzie? Bo ja nie ogarniam tej Warszawy.
No, spokojnie, luz. Zamawiam Ubera tutaj na stację. Tam masz dworzec gdański i tam masz metro też.
Ola Boga.
Tam? Metro?
No tak, ale ja tobie chcę oddać pieniądze, bo ja...
Nie, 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 nie.
Nie, ja za darmo na pewno nie chcę.
Dasz radę?
No dam.
Na pewno?
No.
Czy poczekać? Tylko że tak szkoda Patiro jeszcze, bo on tam stoi.
Franio, w porządku jesteś.
Dzięki, stary.
Ale meduski brakuje.
Meduski brakuje, no nie będę ukrywał, że nie.
U N D pięć. Jasne. Bardzo proste do...
Dacie radę na pewno? Na sto procent?
Damy. A pewnie, a co?
<laughs> Siemano, trzymaj się, miłego dnia, miło było, cześć.
Miło było cię
A.